Proszę o spokój.
Protokół Komisji Skrutacyjnej wybranej na ogólnym zebraniu mieszkańców Osiedla Zamość w dniu 21 luty 2015 rok celem przeprowadzenia wyboru zarządu Osiedla Zamość. Komisja skrutacyjna w składzie Danuta Migała przewodniczący, Bartosz Kalitka członek i Marcin Fowie członek. Stwierdza, że w zebraniu uczestniczyło 36 mieszkańców osiedla. Biorący udział w głosowaniu oddali kartek ważnych też również 36. I kandydaci otrzymali następującą ilość głosów. Jacek Janicki 34 głosy, Jan Kwaśny 34 głosy, Jerzy Śmiłowski 35 głosów, Waldemar Andrzejewski 35 głosów, Damian Zastróżny 35 głosów, Tomasz Cyran 34 głosy, Sebastian Duks 32 głosy, Wioletta Kozłowska 34 głosy, Ernest Frankowski 35 głosów.
Dziękujemy bardzo, wielkie brawa, słuchajcie, za oddane głosy. Dobrze. I teraz tak, szanowni państwo, przechodzimy do wyboru przewodniczącego Rady Osiedla Zamość. Proszę o zgłaszanie kandydatów z tych, których tutaj mamy teraz jako zarząd. Tak, z członków zarządu musimy wybrać teraz przewodniczącego Rady Osiedla. Proszę, jakie są kandydatury? Panie Jurku, proszę.
Pan Jacek Janicki.
Ja popieram.
Pan Jacek Janicki wyraża zgodę?
Tak.
Wyraża zgodę. Tomek?
Pan Jurek Śmiłowski.
Pan Jurek Śmiłowski.
Tak, wyrażam zgodę.
Wyraża zgodę.
Pan Frankowski. Pan Kwaśny.
Pan Jan Kwaśny?
Dziękuję za zaufanie, ale mam tyle obowiązków w tej Radzie tutaj, że nie będę przewodniczącym.
Dobra.
Nie
Dobrze.
Ale chodzi o poszanowanie.
Tak.
Dobrze, słuchajcie.
Za zaufanie.
Pan?
Frankowski.
Pan Frankowski? Gdzie jest? Pan Frankowski?
Ja jestem tutaj, ale no, niestety no, nie wyrażam zgody.
Nie wyraża pan zgody.
Dużo obowiązków też.
Dobra. Ewentualnie, kto jeszcze? Jest, jakieś kandydatury są? Pan Cyran Tomasz.
Nie, ja dziękuję na razie. Tak, obowiązków za dużo.
Nie wyrażam zgody. To co?
A Dux?
Nie, dziękuję.
Dobrze.
To co?
Zostajemy na tym, co jest.
Zamykamy?
Tak, Zamykamy Dobra.
te dwie osoby? Tak? te dwie osoby.
Tak.
We Wronkach w końcu jesteśmy, nie? Możemy się tu pozamykać.
W takim razie musimy...
Szanowni Państwo, byśmy poprosili, tak w kolejności takie jak Państwo zgłosili, to jest Jacek Janicki i pan Jurek Śmiłowski, nawet już alfabetycznie. Również tu bym prosił, żebyście pomogli w razie czego. A proszę uprzejmie.
To jest gorzej jak na maturze tu.
A ja już chciałem na kolana wziąć dziewczynę, ale...
Ale nie.
Nie.
Słuchajcie, jakby byli ktoś tam był chętny jeszcze, to może Do pisania się tam zgłosić.
Dziękujemy.
I znowu musimy wypełnić te 36 kart.